Witam Was na kanale Cztery Strefy Tajemnic. Geoinżynieria od lat pobudza ludzką ciekawość. To, co kiedyś wydawało się tematem z zakresu szeroko rozumianych teorii spiskowych, dziś zaczyna być częścią naszej codziennej rzeczywistości. Kolejne państwa i organizacje międzynarodowe coraz częściej wspominają o konieczności stosowania zabiegów geoinżynieryjnych w celu, w cudzysłowie, poprawy złej sytuacji klimatycznej. Biały Dom opublikował raport na temat odbijania promieni Słońca, co w konsekwencji ma przyczynić się do ochłodzenia planety. Temat geoinżynierii budzi wiele wątpliwości. Tak naprawdę nie wiemy, jakie mogą być daleko idące konsekwencje tych działań i z całą pewnością wszelkie głosy sprzeciwu wobec takich metod walki z klimatem są więcej niż zasadne. W przypadku, kiedy coś pójdzie nie tak, konsekwencje przechłodzenia planety nie odczują tylko ci, którzy zlecili to działanie, lecz wszyscy ludzie żyjący na planecie. Solar Radiation Modification, w skrócie S R M, możemy przetłumaczyć jako zarządzanie promieniami słonecznymi. Obecnie jest to jedno z najpopularniejszych narzędzi w zakresie geoinżynierii. Dotychczas naukowcy zajmujący się sprawami klimatu podchodzili do tych pomysłów z wielkim dystansem. Teraz jednak Biały Dom zajął oficjalne stanowisko w tej sprawie i opublikował raport. Dlaczego w ogóle temat geoinżynierii pojawił się w głowach naukowców i badaczy? Współcześnie wszelkie anomalie klimatyczne i wzrost średnich temperatur na wielu obszarach naszej planety oskarżany jest człowiek i jego działalność. To ta działalność, zdaniem naukowców, spowodowała drastyczny wzrost temperatur, które biją wszelkie dotychczasowe rekordy. Choćby trzeciego lipca bieżącego roku był najcieplejszym dniem na Ziemi w historii prowadzenia pomiarów. Średnia temperatura powietrza odnotowana na wszystkich stacjach pomiarowych rozsianych po całym globie wyniosła siedemnaście przecinek zero jeden stopnia Celsjusza. Wpływ na to miały rekordowe fale upałów jednocześnie występujące w Stanach Zjednoczonych, Meksyku, Północnej Afryce, Południowej Europie oraz Południowej, Centralnej i Wschodniej Azji, gdzie odnotowano od czterdziestu do pięćdziesięciu stopni w cieniu. Wiele wskazuje na to, że najnowszy rekord też długo się nie utrzyma, a może nawet zostać pobity jeszcze tego lata. Naukowcy jednogłośnie za ten rekord obwiniają człowieka i dziś wśród badaczy klimatu panuje przekonanie, że to właśnie człowiek, spalając paliwa kopalne, czyli węgiel, ropę naftową i gaz ziemny, przyczynia się do tak zwanego efektu cieplarnianego, a tym samym do wzrostu średniej temperatury na Ziemi i w konsekwencji do zmiany klimatu.
Szkoda, że tyle samo czasu nie poświęcają na dogłębne zbadanie cyklów Milankowicia, czyli udokumentowanych i potwierdzonych regularnych zmian temperatury na Ziemi, które trwają od milionów lat, powodując naprzemienne ocieplanie i schładzanie planety. Jednak dziś skupimy się na raporcie Białego Domu oraz na tym, co planują naukowcy i rządy państw świata na następne lata. Część środowisk, które biorą udział w dyskusji o zmianie klimatu, wskazuje S R M jako główne narzędzie, które powstrzyma globalne ocieplenie. Najprościej mówiąc, techniki S R M mają na celu odbicie docierającego do Ziemi światła słonecznego, a tym samym zmniejszenie temperatury planety. Raport opublikowany przez Biały Dom został przygotowany na zlecenie Kongresu, który przeznaczył na ten cel duże pieniądze. W opracowaniu dokumentu wzięła udział między innymi Agencja Federalna N O A A, czyli Narodowa Agencja Badania Oceanu i Atmosfery. Dokument został opublikowany przez Biuro Polityki Naukowej i Technologicznej, które doradza prezydentowi Stanów Zjednoczonych oraz wspiera pracę wielu innych agencji federalnych. Naukowcy jasno wskazują, że uruchomienie programu badań nad geoinżynierią słoneczną znacząco wpłynęłoby na szybsze podejmowanie lepszych decyzji w przyszłości w kwestii potencjalnego ryzyka i ewentualnych korzyści z wykorzystania geoinżynierii słonecznej jako elementu polityki klimatycznej. Choć o geoinżynierii mówi się od dawna i ściśle z tym tematem połączona była sprawa tak zwanych chemtrails, to teraz widzimy, że coraz częściej w oficjalnych formach przekazu informacji mówi się o tym temacie i próbuje się go uzasadniać. Systematyczne informowanie społeczeństwa o geoinżynierii jako panaceum na zmiany klimatu można porównać do tworzenia gruntu pod dalszy rozwój sytuacji. Nikt tego nie wie, czy za kilka czy kilkanaście lat rządy najpotężniejszych państw świata oficjalnie nie ogłoszą wielkiej akcji ochładzania globu, aby ratować życie na Ziemi. Wówczas na przygotowanym wcześniej gruncie ludzie nie będą się sprzeciwiać, a ochoczo przyjmą ten pomysł i z entuzjazmem go zaakceptują. Autorzy raportu uważają, że uruchomienie projektu badawczego nad geoinżynierią słoneczną przygotowałoby U S A do oficjalnego wdrożenia S R M w przyszłości. Naukowcy współtworzący raport wiedzą o jednej bardzo istotnej kwestii i mocno ją podkreślając, stawiają warunek. Aby zwiększyć zaufanie do geoinżynierii słonecznej, istnieje silna potrzeba międzynarodowej współpracy.
W raporcie przeczytamy, że potencjalne ryzyko i korzyści dla ludzkiego zdrowia oraz dobrobytu związane ze scenariuszami obejmującymi wykorzystanie S R M należy rozważyć w odniesieniu do ryzyka i korzyści związanych z prawdopodobnymi trajektoriami i trwających zmian klimatu, które nie obejmują S R M. Takie podejście ryzyko do ryzyka wraz z uwzględnieniem kwestii kulturowych, moralnych i etycznych przyczyniłoby się do stworzenia niezbędnego kontekstu, w którym decydenci mogliby rozważyć potencjalną przydatność S R M jako elementu polityki klimatycznej. Naukowcy dodają, że obecnie dostępny zestaw metod S R M nie rekompensowałby dzisiejszych bądź przyszłych skutków zmian klimatu. Wprowadziłby co najwyżej kolejny sposób na majstrowanie przy systemie klimatycznym planety z konsekwencjami, które nie są obecnie dobrze rozumiane. Uruchomienie projektu badawczego nad S R M, czyli projektu poprzedzającego oficjalne ogłoszenie i stosowanie technik geoinżynieryjnych, obejmowałoby modelowanie, obserwacje naziemne, lotnicze i satelitarne oraz eksperymenty. Obserwowane miałyby być gazy i aerozole, interakcje aerozol-chmura oraz dynamika procesów w długim i krótkim terminie oraz sezonowość. Badania mają także ocenić skutki nagłego zakończenia S R M. Naukowcy podkreślają, że aby zrozumieć te procesy, potrzeba zbudować wiele modeli, w tym także modeli globalnych. To, co może budzić uzasadnione obawy, to oficjalnie ogłoszone przez autorów raportu propozycje eksperymentów plenerowych z próbami rozprowadzenia aerozoli w atmosferze. W raporcie przeczytamy także, że badania miałyby na celu uzupełnienie luk w wiedzy i budowanie zrozumienia, aby pomóc w podejmowaniu decyzji i kształtowaniu polityki. Ponieważ takie decyzje wiązałyby się z ważnymi aspektami społecznymi, każdy program badawczy powinien obejmować zarówno społeczny, jak i naukowy wymiar S R M, w tym badania interdyscyplinarne. Każdy program badań nad S R M charakteryzowałby się przejrzystością, nadzorem, bezpieczeństwem, konsultacjami publicznymi, współpracą międzynarodową i okresowymi przeglądami, zgodnie z ramami zarządzania badaniami. Nasza planeta to niezwykle skomplikowana konstrukcja pełna rozmaitych zależności, których jeszcze nie rozumiemy. Podjęcie prac przygotowawczych pod oficjalne stosowanie S R M to krok w stronę nieznanego, który może okazać się krokiem w przepaść.
Geoinżynieria klimatu to bardzo niebezpieczny obszar, którym ludzie raczej nie powinni się zajmować, gdyż te działania w perspektywie czasu mogłyby przynieść więcej problemów niż korzyści. W ostatnich tygodniach docierały do nas informacje o rekordach temperatur, apokaliptycznych pożarach lasów w Kanadzie, rekordach temperatury wody na Oceanie Atlantyckim oraz o pojawieniu się El Niño, które dodatkowo spotęguje wszystkie klimatyczne problemy. Pojawienie się raportu akurat w tym konkretnym czasie też, zdaniem wielu, nie jest przypadkowe. Dla niektórych może wyglądać to jako dziwny zbieg okoliczności. Jeśli tak by było, to dostrzeżemy, że naukowcom i innym tajemniczym ludziom, którzy brali czynny udział w stworzeniu raportu, bardzo zależało na tym, aby był on dobrze odebrany. Bowiem czytanie raportu o podjęciu prac przygotowawczych pod geoinżynierię słoneczną, mającą na celu schłodzenie planety podczas trwania największych upałów i anomalii klimatycznych, to bardzo ciekawy zbieg okoliczności. A czy waszym zdaniem geoinżynieria klimatu to dobry pomysł, czy może jest to idea, która pchnie ludzkość w przepaść? Piszcie śmiało w komentarzach. Zmierzając do zakończenia dzisiejszego odcinka, zapraszam Was do odwiedzenia strony Cztery Strefy Tajemnic na Facebooku. Pozdrawiam Was i życzę Wam miłego dnia. Do usłyszenia.